Szczęść Boże, cześć. Jak widzicie, witam Was w kolejnym sobotnim vlogu z nadmorza, ze Świnoujścia. Tu mi aż zawiało, aż na ten kraniec Polski. Postaram się, żeby dzisiaj było w miarę sprawnie, bo znowu jakieś wichury się gromadzą. Wczoraj jechałem przez pół Polski i myślałem, że nie dojadę. Pierwszy odcinek, Prawie spod Kościerzyny, a może bardziej bliżej Chojnic, do Kostrzyna w niecałe 5 godzin, a potem pozostałe 5 godzin, które miałem pokonać w godzinę. Jechałem właśnie z Kostrzyna do Szczecina, bo pourywało te wszystkie trakcje. Były wielkie wichury, ale na szczęście udało się. PKP stanęło na wysokości zadania. Będę jeden z nielicznych, który nie będę narzekał jak ludzie w pociągu, bo obsługa okazała się rzeczywiście życzliwa, no też bezradna, no ale co mieli robić? To są warunki pogodowe takie, a nie inne. No właśnie, ale nie o tym ma być ten sobotni vlog. Chciałem pokontynuować trochę myśli sprzed tygodnia i pójść trochę dalej, bo tak też działa Ewangelia, tak działa chrześcijaństwo, że nie zatrzymujemy się w miejscu, tylko ciągle idziemy, ciągle podążamy do przodu. Jak się zastaniemy na miejscu, to jak jakaś taka woda w stawie, taki mam obraz w głowie czy w sercu, no to ta woda w stawie jest taka, ona nie jest za bardzo zdatna do picia. Woda morska, no też nie jest, ale patrzcie, ona daje też życie, bo te wszystkie fale, w sensie, że się porusza, ale najbardziej zdatna woda to jest ta źródlana, ta z potoku, nie? Ta, która ciągle jest w drodze. I ta, która się też z sobą dzieli, tak, mam przecież taki obraz, bo dzieli się tym, że wpływa do morza, właśnie znika. Ostatnio mówiłem o wypłynięciu na głębię, o tym ryzyku, które nam jest w życiu potrzebne. Nie wiem jak wy, dla mnie morze jest takim miejscem, które rodzi w moim sercu, w mojej głowie pewien respekt. Ale ja jestem jeden z takich ludzi, którzy nie umią, niestety nie potrafię pływać. I oprócz tego, że to morze rodzi we mnie respekt, to też rodzi pewien lęk i jakieś obawy. I dla mnie to wypłynięcie na głębię, do którego Jezus wzywa, nie jest tylko takim pójściem, takim wow, będzie przygoda. Jasne, tak. Ja wypłynę na głębię, wypłynę na to morze, jak będę czuł się bezpieczny. Tu też można pewien temat pociągnąć na temat pewnych relacji, osób, dzięki którym mogę, którym zaufam, że nic mi się nie stanie. Ale dla mnie oprócz tego, że tam mogą czekać, czy może mnie czekać przygoda, to wiem, że może czekać mnie też tragedia, porażka, że mogę tam utonąć, mogę tam zginąć. Dla mnie też z tym kojarzy się morze. Nie bez chyba pewnie przypadku dla Żydów morze też było siedliskiem demona, Lewiatan, ten, który panował w morzu, był uosabiany ze złym duchem. Żydzi się bardzo bali morza. No właśnie, ale w tym morzu też było życie. Na głębinach morza Jonasz spotkał Pana Boga, wtedy kiedy uciekał i zdawałoby się, że dalej uciec by nie mógł. Właśnie w tym końcu końców tam właśnie spotkał Pana Boga, który go wrzuca do wnętrzności ryby, ale tak naprawdę przemienia jego życie.
Więc wypłynięcie na głębię wiąże się z pewną stratą, z pewnym ryzykiem i z pewnym ogołoceniem, tym wyjściem też na jaw naszych takich lęków, naszych takich obaw, jakichś takich strachów. Pamiętam po dzień dzisiejszy, jak to będzie już niecałe 2 lata temu, płynąłem kajakami i pierwsze wsiądnięcie do kajaka na jeziorze Wigry, gdzie wody było po prostu tyle, a ja wszedłem ten kajak lewa, prawa, lewa, prawa i zacząłem krzyczeć. Przestraszyłem się po prostu. Wyszło ze mnie wszystkie lęki. Wobec ludzi, którzy może ode mnie oczekiwali, albo ja próbowałem wobec nich, nie wiem, udawać, panować, jak to się mówi, kogoś innego. Nie właśnie, morze jest takim miejscem, woda jest takim miejscem, gdzie wychodzi to tak naprawdę, kim jesteśmy, co jest w naszych sercach. Ale też jest takim miejscem, gdzie naprawdę spotykamy Pana Boga. Ale idziemy dalej, tak jak zapowiedziałem, bo już mówię 4 minuty. To był taki krótki wstęp, <laughs> wprowadzenie w to, co chcę dzisiaj powiedzieć. Pan Jezus w pewnym miejscu w Ewangelii mówi, że jeżeli kto chce pójść za Nim, czyli jeżeli kto chce pójść dalej, to musi wziąć swój krzyż i tak go naśladować. I dalej Jezus mówi, bo to jest taka logika, że ten, kto straci swoje życie, ten nie zyska, a ten, kto będzie starał się to jakby troszczyć o to życie tak maksymalnie tylko po ludzku i po prostu dbać o nie maksymalnie po ludzku, to je straci. Straci życie. Często jest tak, że tracimy życie na to, co nie jest ważne, chociaż mówimy, zdrowie jest najważniejsze. <laughs> Tak, tak lubimy mówić, zdrowie jest najważniejsze. Okazuje się, że nie. Jest ważne, jest istotne, jest jakimś elementem składowym naszego życia i trzeba się o to zdrowie troszczyć. Ale ono nie jest najważniejsze. Nie? Bo właśnie czasem goniąc za tym zdrowiem przez całe życie, umyka nam to, co tak naprawdę najbardziej istotne. Ale też nie o tym chcę mówić dzisiaj. Chcę o tym powiedzieć, bo kiedy myślimy o blisko jesteśmy Wielkiego Postu, tutaj gdzie jestem, to przede mną patrzony jestem w takie krzewy, roślinki, które są w bazie, czyli jest Niedziela Palmowa, czyli Męka Pańska. Więc temat myślę, że na miejscu już w przyszłym tygodniu Środa Popielcowa, Wielki Post, więc to może być jakaś taką też inspiracją i chciałem, żeby też może było pewną pomocą. Otóż Pan Jezus, kiedy mówi o krzyżu, kiedy mówi, żebyśmy wzięli krzyż, to nie mówi nam o cierpieniu. Nie mówi tylko wyłącznie o cierpieniu. Bo myślę, że też możemy mieć takie doświadczenie i też taką myśl i przeświadczenie w swojej codzienności, że nie każdy trud, nie każde cierpienie, nie każdy ból może być krzyżem, to znaczy krzyżem, którym spotykamy Pana Jezusa. Jest taka piosenka, której szczerze nie lubię. Już się obawiam, że gdzieś będę na wielkopostnych rekolekcjach, to będzie śpiewany i będę musiał robić głębokie wdechy, że zbawienie przyszło przez krzyż, ogromna to tajemnica. Okej, to jest prawda. I potem jest, każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. I tu jest kłamstwo. Jedno z największych kłamstw, które <laughs> śpiewamy w kościele. Które może chyba, że ja to źle rozumiem, to mi wyjaśnijcie w komentarzu. Otóż nie każde cierpienie ma sens i nie każde cierpienie prowadzi do pełni życia.
Dlaczego? Bo cierpienie przeżywane bez Pana Boga, bez Jezusa nie ma sensu, jest przekleństwem i nie prowadzi do życia, do pełni życia. Nie wiem jak wy, ja wiele miałem takich sytuacji. Pan Bóg mi podrzucał wiele takich sytuacji, takich, których rzeczywiście były sytuacjami krzyżowanymi, takimi krzyżowymi od nazwiska Krzyżkowskiego, ale też tak poważnie. I nie zawsze te cierpienia, nie zawsze te sytuacje trudne dla mnie, niesamowicie trudne, prowadziły mnie do pełni życia. Często były przekleństwem. Dlatego, że nie widziałem w tym wszystkim Pana Boga i nie oddawałem temu Panu Bogu. Dlaczego? Co tym powiedzieć głębiej? Pan Jezus, kiedy mówi o krzyżu właśnie, nie tyle mówi o cierpieniu. Krzyż staje się takim miejscem, gdzie Pan Jezus, popatrzcie, to jest finał jego działalności. Krzyż jest finałem jego działalności. Jakbyśmy mogli się spodziewać finału działalności wielkiego nauczyciela? No jakiś właśnie triumf, jakaś koronacja. Jak wygląda koronacja Jezusa? Na krzyżu właśnie. To jest jego koronacja. Jezus wisi na krzyżu nagi, bez niczego, nie z pozłoconą jakąś tam sukieneczką, tylko nagi. Ze wszystkim. Nagi. I bez niczego. Nagi, przybity. Ten, który wskrzeszał, ten, który uzdrawiał, ten, który czynił wielkie cuda, który głosił piękne nauki, którymi karmimy się po dzień dzisiejszy, w finale swojej działalności jest bezradny, jest przybity do krzyża. Jego ręce i nogi są przybite do krzyża. Nie jest w stanie oddychać, nie jest w stanie żyć. Już nie ma nic. Wszystko stracił. Jezus, kiedy mówi o pójściu na krzyż, o wzięciu swojego krzyża, mówi o oddaniu wszystkiego, straceniu wszystkiemu. Czy ja potrafię to wszystko stracić, to wszystko oddać? Bo jakby takie dla mnie przynajmniej najbardziej, najmocniejsze słowa, które Jezus wypowiada na krzyżu, to jest: Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego, czyli Ojcze, oddaję to wszystko, kim jestem, to wszystko, co robiłem, oddaję Tobie. Wziąć krzyż i naśladować Jezusa, to pozwolić wszystko sobie stracić, pozwolić nam na stratę w swoim życiu, pozwolić, że nic nie będę miał, albo inaczej, pozwolić to wszystko oddać Panu Bogu. Bo my w Kościele dużo robimy, dużo głosimy, przede mną Wielki Post, przed wieloma kaznodziejami, misjonarzami, kapłanami, nie tylko, intensywny czas głoszenia rekolekcji. Psu na budę. Tam pies gdzieś latał, tylko tak mi się skojarzyło. Psu na budę. Jeżeli nie jestem w stanie to dać Panu Bogu. Jeżeli to nie oddam tego Panu Bogu, czyli że ja nic z tego nie będę miał. Nie, że czekam teraz na jakieś zyski, nie tylko chodzi o punkt finansowy, ale jakąś taką popularność, że ludzie będą mnie słuchać, jakiś taki, to po prostu, że te rekolekcje będą udane. Nie. Że oddać to Panu Bogu, że nic dla mnie. Nic dla mnie. Wszystko dla Pana Boga. O to chodzi w krzyżu. Że w krzyż wpisane jest cierpienie. W każdy krzyż wpisane jest cierpienie, czyli ta rezygnacja, ta postawa tego, że ja mogę coś stracić, wszystko oddaję, nic dla siebie nie mam.
A ryzykuję płynięciem właśnie na morze. To jest ta postawa. Ale nie w każde cierpienie wpisany jest krzyż. Bo cierpienie może stać się przekleństwem. Ja takich rzeczy, sytuacji doświadczam, nie? Bo się czegoś boję. Do tego chciałbym Cię zaprosić, nie? Do takiego może wchodzenia w Wielki Post, żeby jeśli chcę pójść za Panem Jezusem, jeśli chcę Go naśladować, księża będą nam mówić, żeby właśnie Go naśladować w tej męce śmierci Pana Jezusa, to nie tylko naśladować jakieś cierpiętnictwie, którego się boimy, które może nas przerażać. Co ten krzyż, męka, śmierć Pana Jezusa oznacza oddanie wszystkiego Panu Bogu. Pozwolić się poprowadzić Panu Bogu w tej głębinach, w tym, co mnie przeraża, w tym, czego nie ogarniam, czego się boję, co jest większe ode mnie, co może zrujnować moje plany, może pokrzyżować to, co gdzieś rodzi się w moim sercu, moje przeżywanie chociażby Wielkiego Postu, mojego życia, mojego chrześcijaństwa, mojego życia zakonnego, mojego kapłaństwa, mojego małżeństwa itd., itd. Pozwolić sobie na rezygnację, po to, żeby Pan Bóg to pobłogosławił, nie? Że Pan Bóg temu wszystkiemu błogosławił, żeby to wszystko pomnożył. Bo to nie chodzi, żeby teraz oddać, nie będę miał nic i po prostu goły i wesoły, że Pan Bóg mi takiego chce zostawić. Nie. Pan Bóg, jeżeli zaprasza mnie do tej rezygnacji, do czegoś trudnego, niesamowicie trudnego, ja się naprawdę boję, kiedy o tym mówię. A z drugiej strony jest w moim sercu taka wielka nadzieja, bo zaprasza mnie, że kiedy Mu to oddaję, kiedy rezygnuję z tego, co moje, kiedy oddaję Mu to, co moje, to on to zawsze pomnaża. Ja to doskonale z drugiej strony też doświadczam każdego dnia, na co dzień. Że naprawdę tyle, ile mu oddaję, uczę się jeszcze, nie jestem w stanie tak naprawdę, to szczerze. Gratuluję tym, którzy i podziwiam tych, którzy to już potrafią. Ja jeszcze nie potrafię wszystkiego Panu Bogu oddać. Jeszcze mam takie rejony w swoim sercu, w swoim życiu, gdzie to jest takie jeszcze najmojsze. Nie? Takie, ale wiem, że przyjdzie taki dzień i bardzo się o to też modlę, że przyjdzie taki dzień, że będę w stanie Mu to oddać. I wiem, że On mnie wtedy totalnie, maksymalnie przemieni i uzdrowi, i nawróci, i wskrzesi, i zmartwychwstanę. I to będzie dopiero wtedy prawdziwe życie i to będzie dopiero wtedy prawdziwe doświadczenie tego, do czego jestem zaproszony, tego, do czego jestem wezwany. Dopiero wtedy, w tym momencie, w tej sytuacji. Jak to ktoś kiedyś powiedział, ja to lubię powtarzać, najpiękniejszych chwil nie zaplanujesz, one przyjdą same. Ale przyjdą wtedy, kiedy oddam to Panu Bogu i On pozwolę Mu tak naprawdę się poprowadzić. Tego, czego ja chcę, chcę tego tak naprawdę, czego Ty chcesz, tak, Ojcze, nie? Że będę potrafił się tak modlić i tak wyznawać to ze swojego serca. Nie? Nie tak jak ja, ale tego, czego Ty chcesz. To, co Jezus w Ogrójcu. No właśnie.
Tego, czego Ty chcesz. Mogę się tego bać. To może mnie przerażać. Jak przeraża mnie to morze. Mogę tego nie ogarnąć. Jeszcze raz do tego wrócę. Jeszcze raz powtórzę jak refren. Ale wiem, że to jest najlepsza droga. I tego Wam życzę, kochani. Dziękuję Wam, że jesteście. Jak chcecie i zapraszam Was do tego, byście się też może podzielili, połamali tym słowem nie tylko ze mną, ale z tymi, którzy tutaj odwiedzają ten kanał. Cieszę się, że jesteśmy, że to na nowo odżywa i już zapowiadam, że no te nocne, nie nocne, sobotnie vlogi będą. Dużo będzie też takich sytuacji. Jeszcze przed Wielkim Postem coś tam nagram. Mówiąc też, jak będzie Wielki Post wyglądał w moim realnym świecie i wirtualnym, w którym chciałbym się z Wami spotykać, ale to dopiero pewnie w poniedziałek albo we wtorek, więc za kilka dni. Stworzyła się mała tradycja, bo już będzie trzeci odcinek takich niedzielnych rozważań. Już nie niedzielnych smaków, ale takich niedzielnych dzieleń się Słowem Bożym. Więc zapraszam Was też jutro w niedzielę na to rozważanie. A co dalej, to oczywiście wszystko w czasie będzie i wszystko Wam wyjaśnię. Idę, bo zaczyna padać. I żebym zdążył na jakiś pociąg, żebym mógł do Szczecina jeszcze dzisiaj wrócić i żebym nie jechał jakoś tryliard godzin. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Więc Pan z Wami. Niech Was Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, trzymajcie się. Cześć. Jeszcze raz. Dobrze, że jesteście.